Najnowsza książka tarnobrzeskiego historyka, doktora habilitowanego profesora Uniwersytetu Rzeszowskiego Tadeusza Zycha rzuca nowe światło na losy ponad 60 osób, które w bestialski sposób zostały zamordowane w lesie katyńskim.
Książka Tarnobrzescy Katyńczycy jest w gruncie rzeczy pokłosiem kilku lat pracy. Takie etapy tej pracy, one ukazywały się wcześniej 12 chyba czy 13 lat temu. Cieniutka książeczka o pierwszych tarnobrzeskich Katyńczykach. Potem pojawił się zeszyt historyczny, tak zatytułowany, i dzisiaj Tarnobrzescy Katyńczycy. To, że mówimy o pewnych etapach pracy nad tym tematem, to jest również swoisty przykład, jak sprawa Katynia na przestrzeni ostatnich 20 czy 30 lat, jak ona się odkrywała. Musimy pamiętać, że punktem startu było kłamstwo katyńskie, czyli albo brak jakiejkolwiek wiedzy na temat Katynia, albo informacja mówiąca o tym, że zbrodnia została popełniona przez Niemców. Kiedy w 1992 bodajże roku odsłaniano pierwszą tablicę katyńską w kościele Dominikanów w Tarnobrzegu, to na niej było wyryte 9 nazwisk. Tyle funkcjonowało w świadomości tarnobrzeżan, Katyńczyków. W mojej ostatniej książce tych nazwisk jest ponad 60. Tutaj momentem przełomowym niewątpliwie była praca prowadzona przez już świętej pamięci Andrzeja Przewoźnika, który długie, długie lata poświęcił kwestii katyńskiej i publikowane pod jego auspicjami księgi cmentarne polskich cmentarzy, nazwijmy to umownie katyńskich, bo przecież tu nie o Katyń tylko chodzi, zawierały podstawowe takie informacje, często jedno-, dwuzdaniowe na temat tych, których udało się zidentyfikować i trzeba było przewertować te ponad 20 tysięcy nazwisk, znaleźć jakiś punkt zaczepienia, który by tych pomordowanych łączył z Tarnobrzegiem, czy to miejsce urodzenia, czy miejsce pracy, czy na przykład ukończona szkoła. I potem próbować te dwa czy trzy zdania rozwinąć w miarę zborny biogram i to było najtrudniejsze. Wśród tych 60 można by ich podzielić na dwie kategorie, na tych, którzy w jakiś sposób byli bliżsi, bo dzięki temu, że udało się dotrzeć do ich rodzin, to te biogramy, informacja była pełniejsza i ci, którzy, jak mówię, byli anonimowi, trzeba było szukać w tych księgach cmentarnych punktu zaczepienia, a potem szukać dodatkowych informacji. Więc często była to praca benedyktyńska, praca, która, no nie ukrywam, tutaj wynikała z pewnego wewnętrznego imperatywu. Pisałem to z przekonaniem, że Mamy do spełnienia pewien dług wobec tych osób, którzy nie tylko zostali zamordowani w sposób fizyczny, okrutny sposób fizyczny, ale również chciano na nich popełnić jeszcze drugą zbrodnię, zbrodnię zapomnienia.